W tym roku mamy hasło przewodnie, transformację w ramach targów Arena Design. Przygotowaliśmy koncepcję, gdzie pokazujemy cały, bym powiedziała, ekosystem projektowy, począwszy od materiału i o miejscach wytwarzania tych produktów. Z kluczowych wystaw też są Projektanci Roku. Bardzo chcemy, żeby Arena była miejscem, które promuje projektantów i też łączy projektantów z przemysłem.
Co takiego pociąga pana, że zdecydował się pan kolejny raz współpracować z firmą wnętrzarską?
Myślę, że bardzo pociągające jest we wnętrzach tempo. Tak jak moda jest bardzo szybka, to jest zmiana kolekcji co pół roku. Tak, żeby stworzyć kolekcję, nie wiem, dywanów, tkanin, lamp, płytek. Tutaj ten czas jest nieograniczony, tworzy się dotąd, aż się stworzy coś porządnego, dobrego, wysokogatunkowego i ten proces tworzenia, że jest o wiele więcej czasu i taki jest spokój przy projektowaniu, jest bardzo pociągający dla mnie jako twórcy. I dlatego też coraz częściej rzeczywiście podejmuję współpracę z firmami wnętrzarskimi i przyznam szczerze, że coraz bardziej mi się to podoba.
The role of a designer is to be responsible. It's to kind of somehow, well, not only design the object, but kind of everything that goes into that. And then with that comes the opportunity to create product which tells a story, product which somehow is intuitive to the cause or intuitive to the process, which with that then, like, in a sense, educates and helps the consumer understand where it's come from or how it's been made. It's not often always the case, but it's certainly, I believe, the role of the and responsibility of a designer to try and take that into consideration, that they have the power to change, they have the power to be the agent for change and agitator and everything that comes with that, to ensure that we make product in a smart way, and very much are responsible for that being an education. Yeah.
W pawilonie Vox widzimy się dzisiaj również dlatego, że mamy dzisiaj uroczystą premierę naszej najnowszej książki. Książka nosi tytuł W domu. W domu, czyli ostatni człon naszego hasła Wolność zaczyna się w domu. I jest ona zapisem pewnego sposobu pracy, naszej, można powiedzieć, szumnie metodologii, dlatego że myśląc o wnętrzach, myśląc o ludziach, którzy dla nas zawsze stanowili punkt wyjścia w pracy, zebraliśmy w pewnych 6 bloków inspiracyjnych najgorętsze, powiedziałbym, wątki związane z urządzaniem wnętrz, ale rozumiemy je dużo szerzej. Korzystając z naszej humanistycznej strony mocy, zaprosiliśmy do współpracy psychologów, ekspertów od zieleni, designerów, ale też pisarzy i reportażystów, po to, żeby porozmawiać o wnętrzu, tak jak to robimy od dłuższego czasu, na bardzo wiele sposobów.
Vox zaprosił mnie, żebym przyjrzał się temu, czy ja się odnajduję w jednym z tych sześciu słów, które oni sobie wytypowali jako słowa opisujące pewne style życia, czy pomiędzy którymi style życia się wykluwają. I no ja tak jakoś intuicyjnie odnalazłem się w tym stylu, czy w tej myśli o byciu supernormalnym.